Jak wiecie, w Steal a Brainrot jest pełno eventów i tutaj po prawo na dole mam tutaj jakieś trzy podstawowe, ale jest jeden jakiś zablokowany. I chwileczkę, Sami, czy ty to zrobiłeś specjalnie dla mnie jakiś nowy event?
No tak, i żeby go odblokować, musisz wpisać ukośnik zadanie, tylko uważaj, bo to nie jest fajny event.
Chwileczkę, jak to nie fajny? Dobra widzowie, to ja tutaj na górze wpiszę sobie zadanie i uwaga, jak to kliknę, to ej, wyświetliło mi się! Event Sami, ostrzeżenie, tajny event Samiego może być straszny, robisz to na własną odpowiedzialność i odblokuję ten event Samiego i mam 5 zadań. Zrób czarne bazy, ukradnij od Samiego Brainrota 666, daj Brainroty na cmentarz, uwięź wszystkie Brainroty i daj pułapki na całej mapie. Chwileczkę Sami, czy to nie jest przypadkiem jakieś za ciężkie do zrobienia?
Ho, niby za ciężkie, ale wszystko możesz zrobić, bo to dla ciebie przygotowałem.
W sumie chciałbym zobaczyć, co to jest za event i ta ikonka dalej mi tutaj została, widzicie to? Ja chciałbym zrobić pierwsze zadanie i czekajcie, jak sobie wpiszę znowu te zadanie, to jestem ciekawy, to jest zrób czarne bazy, tylko chwilę Sami, jak ja mam niby to zrobić?
Dam ci taki specjalny pędzel i weź to pomaluj, dobra?
Ale jak to spray w Steal a Brainrot? I faktycznie ty, on mi tutaj coś pokazał i jak to wezmę, to zobaczcie, mam tutaj taki spray i teraz chwilę podejdę sobie i mogę tutaj wybrać każdy kolor, który chcę, tylko chwilę, tutaj jest ten czarny i jak go kliknę, to czekaj, czy moja baza, a zamieni się cała na czarno.
I tak ma być, bardzo dobrze, tylko twoje brainroty też musisz przekolorować.
Jak to brainroty? Chwileczkę. Moje już Nubini Pizzanini są zmienione, reszta brainrotów też, tylko chwilę tutaj na górze w mojej bazie może coś nie będzie przekolorowanego. O ja, dobra, to jest Frio Ninja, tak strasznie wygląda. To jest Chicletterina Bicicletterina, ona tak ładnie wygląda. A tutaj na górze, o nie, mam moje rzeczy z luczekshopu.pl, tylko chwilę, czy ja to też muszę zmieniać?
A jak myślisz? No pewnie, że tak, inaczej nie dam ci tego eventu Samiego.
No nie, widzowie, ja nie chcę tego robić, ale czekajcie, spróbuję teraz też to poklikać i o nie, chyba coś nie działa Sami. Nie pokolorowałem moich rzeczy, ale ja jestem zmieniony, ty, jak ja śmiesznie wyglądam, ja nie chcę taki być.
Oho, ho, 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 to jest mega śmieszne, ale wiesz co, pokoloruj jeszcze inne bazy i wtedy te zadanie ci zaliczę.
Jak to wszystkie bazy, ten Steal a Brainrot będzie tak strasznie wyglądać. W ogóle ten event Samiego, który mogę odblokować, też się wydaje być mega straszny. Tutaj, o, jest baza Samiego, ale chwileczkę, pum. Piszę teraz ukośnik zadanie i błagam, żeby, wow, wyleczyło się tak i zrobione mam te zadanko i teraz mam drugie. Ukradnij 666 Brainrot od Samiego. Chwilę, czy taki Brainrot w ogóle istnieje?
No pewnie, że tak, zrobiłem go na potrzeby tego nowego eventu. Idź do mojej bazy, no dawaj.
Nie chce mi się coś w to wierzyć, widzowie, że jest taka straszna wersja 6, 7, tak, bo on tak ładnie wygląda i tutaj na dole jest pełno tuk-tuk sahurów, tylko chwilę, przecież ty je usunąłeś z gry.
Usunąłem, ale Ja mogę je mieć, bo jestem adminem i lepiej nie waż się ich ukraść.
Nie no, nie mam takiego zamiaru sami w ogóle. Dobra, chodźmy w takim razie na górę i muszę ukraść tego nowego brainrota. Tutaj są, ej, brainroty, takie lucky bloki Luczka.
Tego też nie możesz zabierać, bo to jest moja własność. One są piękne, ale ty idź na górę.
Czyli co, tutaj coś będzie? Chwileczkę i... A, ja tutaj widzę tego brainrota, ja go nigdy nie widziałem.
Widzisz to, to lepiej go zabierz, bo to jest proste zadanie i uważaj, żeby nikt ci go nie ukradł.
No na pewno będę uważać, bo jakby ktoś to wziął, to byłoby naprawdę grubo, bo mam nowego brainrota, takiego strasznego, o, o. Ten event naprawdę może mi się zacząć za chwilę nie podobać, bo on tak strasznie wygląda tutaj po prawo na dole, ale muszę go odblokować. Dobra, daję go tutaj do mojej bazy i tak, on wygląda troszeczkę strasznie, ale czekajcie, wpiszę sobie ukośnik zadanie i uwaga, ono powinno mi się wykonać, tak, mam tutaj na zielono i teraz mam daj brainroty na cmentarz, takie zadanie. Czy to nie będzie troszeczkę za ciężkie i tutaj nie ma żadnego cmentarza?
Jak to nie ma? Specjalnie wszystko przygotowałem. Dawaj za mną i do tego miejsca musisz je dać, te wszystkie najstraszniejsze.
Ty, ja nawet nie widziałem, że coś takiego tutaj jest. Ej, dlaczego ty w ogóle zrobiłeś cmentarz dla brainrotów? Czy ty chcesz usunąć tą grę?
<laughs> Lepiej się nie pytaj, tylko dawaj tutaj brainroty. Tu masz specjalne miejsce, gdzie one muszą być, więc lepiej idź, bo czas ci się kończy.
Nie, dobra, to ja nie chcę, widzowie, tracić tej możliwości na nowy event Sammiego, bo on może być mega dobry, wiecie co? Chyba dam w tamto miejsce na przykład Nubini Pizzanini, takie ciemne, bo on tak dziwnie wygląda, ale tutaj, o, odblokował się i mogę go dać idealnie w tamto miejsce.
Tylko lepiej się tak nie ciesz, bo za chwileczkę będziesz płakać, jak będziesz miał ten event, ohoho.
Czy serio on będzie aż taki straszny? Może ja jednak nie będę go odblokowywać, ale w sumie chciałbym go, jeszcze dwa miejsca mi tutaj zostały, więc teraz dam coś mocniejszego z mojej bazy, na przykład o tą chicletterinę, bicicletterinę, bo naprawdę ona o tak ładnie wygląda, a w tym miejscu ona chyba też ona taka będzie, juhu!
Lepiej się pospiesz z ostatnim brainrotem, a nie tak gadasz głupio, bo czas ci leci.
O, dobra, to jest akurat prawda, więc teraz szybko mam taki dywanik, więc podlecę sobie może i dam na przykład o tego brainrota.
Nie, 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 nic z tych rzeczy, musisz dać swoją maskoteczkę z Luczek Shop, tak, ty ją masz tam na górze.
Ale jak to na cmentarz? No nie, moja maskoteczka jest przecież taka ładna, mam ją tutaj na górze z mojego Lucky Blocka i <laughs> dobra, muszę ją wziąć, widzowie, i dam ją w tamto miejsce, ale ona jest dostępna na moim sklepiku, więc też sobie możecie taką sprawdzić, bo ona jest mega słodziutka w prawdziwym życiu i jestem ciekawy, jak ona będzie w tym miejscu wyglądać, więc dajmy ją tylko, <laughs> ja się zaraz popłaczę.
Bardzo dobrze, twoje zadanie zostało wykonane, teraz jeszcze dwa ci tylko zostały.
Ty no i jestem ciekawy w sumie jakie, więc uwaga, wpiszę sobie ukośnik zadanie i błagam, o, niech teraz się pokaże, uwięź brainroty, coś takiego. Tylko jak ja mam niby to zrobić?
Spokojnie, musisz to zrobić na linii, żeby one w ogóle nie wychodziły z niej i I odpalę ci specjalną rzecz, czyli takie narzędzie Samiego, gdzie będziesz mógł sobie wybierać i uwięź je.
O, ty, to jest mega powalone. Czekajcie, czy ja mogę tak naprawdę dać tutaj jakąś pułapkę? Wow, ty! Ja mogę pojawiać jakieś rzeczy tak samo jak sami w tej grze.
No tak, tylko tak się nie ciesz, bo to jest tylko na krótki dostęp i lepiej uwięź te brainroty z linii, no szybko.
Ty, no dobra, muszę to zrobić. Jestem ciekawy, jak one wszystkie zestakują się w tym miejscu, widzowie. I wiecie co? Może napiszcie jakiś komentarz, kochamy cię sami, żeby on nie był aż taki zły, bo te zadanie na ten event jest troszeczkę przerażające. Czekajcie, ja spróbuję w takim razie, pum, podawać tutaj klatki. Ej, dobrze, daję tutaj klatki, żeby one chodziły.
Nie, fuj, co ty robisz? To ma być idealnie tak, żeby one w nim były, zaraz normalnie dostaniesz bana.
O nie, ja nie chcę. Dobra, to chwileczkę. Tutaj mam jakąś, o, taką klateczkę. Jak sobie ją dam do gry, to wow, jak ona wygląda.
No ładnie, tylko ja już ci pomogłem i ustawiłem to, ahaha, widzisz, teraz te brainroty stąd nie przejdą.
No co ty, jak to wygląda? Klatka dla brainrotów, co ty sami zrobiłeś? Teraz już ich nie ma na linii, tylko będą cały czas uwięzione. <laughs> To jest takie smutne, nie wiedziałem, że coś takiego można zrobić.
No tak, ale za to zauważ, że żaden brainrot nie ucieknie ci na koniec linii. Będziesz mógł sobie wziąć każdego, jakiego chcesz.
Ej, w sumie o tym tak nie pomyślałem. No tak, wow, tu Pipi jakiś poleciał, biorę go, a nawet ja tutaj mogę sobie wchodzić. Ej, ja też jestem w klatce, widzowie. I mogę wziąć każdego brainrocika, jaki wyleci. Tylko chwilę, nie, ja chcę ten event Samiego. Więc wpiszę tutaj na górze ukośnik zadanie i błagam, tak, mam już zrobione 4 i zostało mi ostatnie, czyli daj pułapki na całej mapie. Ty, czy to nie jest przypadkiem troszeczkę za łatwe?
No niby tak, ale to wszędzie musi być, nikt nie może tędy przechodzić, rozumiesz?
Ej, no w sumie tak, no to po prostu wystarczy, że pokupuję dużo pułapek, tak, bo w sklepie, jak wiadomo, tutaj są takie właśnie trapy. Jeżeli sobie pokupuję je, to będę mógł za chwileczkę wszędzie dać je na mapie i bardzo dobrze, zobaczcie, jedna, druga, trzecia, czwarta i będę tak cały czas to dawać.
No tak, tylko lepiej się pospiesz, bo za chwileczkę one mogą zniknąć.
I w sumie jest tylko 5 tych pułapek, więc nie wiem, czy mi się uda, ale będę próbować cały czas. I czy tyle pułapek wystarczy, bo naprawdę dałem ich wszędzie na całą mapę, aż trzeba uważać, żeby w jakąś nie wdepnąć.
No tak, ja akurat mam taki dywanik, ale zaliczam ci to zadanie i możesz odebrać swój event.
Chwileczkę, naprawdę, czekajcie. Ja muszę na górze wpisać ukośnik zadanie i chwilę, tak, mam wszystko zrobione i mogę kliknąć odblokuj. Wiecie co, widzowie? Pum, klikam to. I chwilę, gdzie jest ten event? On dalej jest tutaj zablokowany.
Poczekaj, ja w tym momencie przeteleportuję cię na normalny świat i dostaniesz ten event, więc pum! I zobacz, jesteś już na evencie.
Chwileczkę, naprawdę, jestem w bazie. Po prawo tutaj na dole mam włączony ten event, a chwilę, jak to wygląda na linii?
Te brainroty mają taki rozmiar duży, jak to jest możliwe? I nawet tutaj jest jakiś księżyc wielki, straszny i pełno jakiegoś ognia wokół. Ej, ten event jest serio mocny.
No tak, i lepiej zbieraj sobie te brainroty, bo one są mega rzadkie i mają duży rozmiar. Nawet ten Nubini Pizzanini teraz jest dobry.
Ty, no właśnie, a ile one dają pieniędzy? Dobra, widzowie, ja spróbuję sobie wziąć Nubini Pizzanini i patrzcie, on do mnie idzie, do mojej bazy, czy co? Patrzcie, jak on będzie wyglądał w środku. Uwaga, biorę sobie tego nubka i wow, ty! Nigdy nie miałem takiego brainrota z eventu Sammiego. Ej, ty naprawdę to zrobiłeś, ty, on nawet wystaje tutaj na moim drugim piętrze. On zajmuje dwa miejsca, czy jedno?
Póki co jedno, ale potem będzie zajmować dwa i lepiej weź sobie jakieś mocne 6-7 czy coś takiego, bo to jest serio OP.
No w sumie masz rację, ale chwilę, czy tu będzie, wow, wielki 6-7, wow, jak on wygląda, biorę go, widzowie, i nawet jest admin Lucky Block, dobra, ty, on jest też taki przeogromny, a na dodatek wyszedł tutaj, wow, mój Lucky Block, widzicie, to nawet taki złoty, jak to jest możliwe, what, on jest taki przepiękny, widzowie, musicie zostawić łapkę w górę i suba dla Sammiego za ten event, a chwilę, ja chcę zobaczyć, czy teraz mój 6-7 naprawdę tak dobrze wygląda w tej bazie, wow, on jest jednym z większych brainrotów tutaj, ale gdzieś tutaj jeszcze powinien być ten Lucky Block Luczka, który jest w tym miejscu, zobaczcie, on wystaje normalnie sobie, o, tak z mojej bazy, a spróbuję otworzyć może go, tylko on nie wiem gdzie jest, chyba tutaj niżej, więc uwaga, spróbowałbym go otworzyć, ale widzowie, nie daje rady i ten event w sumie jest najlepszym eventem na świecie, dobrze, że go odblokowałem.